Ej, wiecie co, tak sobie robiłem tę pracę, bo chcę na hover conversion pozbierać, ale tak w sumie teraz na to patrzę, to możemy zająć się tym czymś. Też chciałem cofnąć się w czasie i kupić, kurde, złoto i to sprzedać w przyszłości za większą cenę. Ale jak teraz na to patrzę, to możemy się w sumie tym zająć. Możemy tam pojechać i spróbować coś znaleźć. Dobra, reaktor mam wyłączony. O, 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 tam jest. Ale ile ich to... Ja pierdzielę. Weź. Henry Quick on się nazywał? Emilia Strickland, wow. Chodź. Ty możesz tu wsiąść, czy tak nie bardzo? Mogę cię tak wziąć. Ja pierdolę, jak to wygląda. <laughs> Okej. Tam była jakaś jeszcze Emilia Strickland, więc... A pierdolę. To tak źle wygląda. O, jakie ekranowanie. Is Prison Key 2? Ale po co? Okej, już nas stać, możemy więc to zrobić. Dobra, może. Jeszcze TT może. Więc teraz Zero Gravity. Cockpit, to może napraw po prostu. Tak, jest legalne. No teraz ładnie wygląda. Uwaga, teraz chwila prawdy.
To infinity and beyond! Or till we reach the edge of the stratosphere.
Tak. Jak będziemy mieli te boosty, to ten pasek do końca już pójdzie, będzie lepiej. Ale lata. Dobra, to co teraz? Aha, do Edwarda trzeba iść pewnie. Więc masz już hover konwersję zrobioną? Tak, mam. Super. Spotkaj się ze mną po północy, o 2 w nocy w moim sklepie. Ostatnio przeczytałem o kradzieży, znaczy napad na bank w 1870.
Okej. Czy my się rozpędzimy do prędkości takiej? 55 lecimy tylko, no właśnie. Nie, no spokojnie. Tak, jestem gotowy. Spotkajmy <laughs> się na szczycie ratuszu razem z samochodem. No dobra. W ogóle parking na szczycie ratuszu, Jesus Christ. Ładny widok, prawda? Ale chciałbym, żeby to były jakieś obramowania. Do rzeczy. Chciałbym zobaczyć wehikuł czasu w akcji. Weź skocz trochę czasu w przyszłość, ale nie za daleko. Tak godzinę albo coś takiego. Mógłbyś użyć tego chipu, który ci dałem, jeżeli go nadal masz. Ja muszę po uran lecieć. Daj mi chwilę. Moment. To tak szybko maszynka nie działa. Dobra, jesteśmy. Ten chip jest fajny, bo on mierzy czas tak naprawdę na żywo, że tak powiem. Że nie trzeba nic zmieniać. On faktycznie jedną godzinę mierzy, tak? Wow, no i jesteś tu. Tak, to ja właśnie <laughs> przemieściłem się w czasie. Więc to działa. Tak jak ten test tyle lat temu. Stare czasy, hehe. Cóż, no samochód wygląda na w dobrym stanie, więc myślałem nad tym. Chciałbyś może zrobić upgrade. Nie pamiętam, jaka była różnica pomiędzy fusion a fusion. Ja muszę sobie to przeczytać. To jest rozszczepienia jądrowego, czyli połączenie, rozszczepienie, czyli teraz mamy reaktor na rozszczepienie jądrowe i Edward się nas pyta, czy chcemy reaktor na połączenie jądrowe, tak? Czyli fusion reactor, czyli to są te reaktory nuklearne, na przykład co był w Czarnobylu. Dzisiejsze reaktory nie zmieściłyby się do samochodu, ale na pewno nie w tym rozmiarze. Nadal są zbyt duże, ale zrobiłem, znaczy wynalazłem wersję mobilną tego reaktora przed innymi naukowcami. Zainstaluję ci go w bazie danych Mr. Crafty. Spotkajmy się znowu w moim sklepie, jak go już ulepszysz. Będziesz mógł wtedy napędzać swój wehikuł czasu innymi alternatywnymi paliwami. A jak to zamontuję do samochodu? Otwórz maskę Otwórz maskę jest po prostu. Pamiętasz, gdzie wstawiliśmy poprzedni reaktor? Tam, gdzie przed tym, jak się pojawili agenci, tak? Okej, czyli tutaj zgaduję. Tak, tutaj. Okej, czyli nasze zadanie jest teraz takie, że mamy sobie skraftować reaktor atomowy, ten lepszy. Fusion Reactor, to jest potrzebny circuit board, dwa magnetometery i box. Ale przed tym, bo jeszcze mam kupiony, kurde, uran, to ja myślę, że możemy sobie zrobić, kurczę palica, możemy sobie zrobić questa jakiegoś, przykład tego, ale to już myślę, że w następnym odcinku na spokojnie. Więc tak, no dziękuję wam za oglądanie tego <laughs> odcinka, chociaż może taki był w sumie taki okej, dużo rzeczy strasznie tu się dzieje. Z questa wjechałem, dobra. Dużo rzeczy tu się strasznie dzieje. Więc ta seria będzie długa, tak z tego co myślę, bo jak na streamach to kiedyś robiłem, to to krótko poszło, ale to też inna gra była, znaczy inna gra, no, inna wersja, tak, lala, dobra, bo pierdolę już. No, dzięki wam za oglądanie i I guess, że w następnym odcinku się widzimy. Chociaż nie wiem, kiedy będzie, bo mam w planach teraz jeszcze coś innego nagrać, ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy i się widzimy w następnym odcinku. I no, do następnego.